Dzień dobry Państwu, witam porannie, wiem, że jest po 10, wybaczcie, ale też i nie jestem zawsze pewien, czy uda się dokładnie na tą 10, choć staram się na tą 10 przesłać materiał. Trochę się usprawniłem technicznie, że tak powiem, ale o tym przy okazji opowiem. Proszę Państwa, jak wiecie, Donald Trump i jego administracja zapowiadają deportację około 20 milionów ludzi ze Stanów Zjednoczonych. Ciekawe, czy w tej grupie też będą Rosjanie, którzy nielegalnie przebywają na terenie USA, bo powinni też podlegać deportacji do swojej ojczyzny, czyli do Federacji Rosyjskiej. Co na to powie Putin, co z tymi dolarami, które wysyłali do swojego kraju, co z ich majątkami w Stanach Zjednoczonych, bo ci nielegalni imigranci bywa, że mieszkają w Stanach 15-20 lat, ba, kupują domy nawet. Póty dopóki nie wchodzą w drogę tak zwanemu systemowi, to spokojnie sobie w takich Stanach Zjednoczonych żyją. Mili Państwo, pojawiają się głosy ze strony służb policji amerykańskiej, między innymi szef policji z Los Angeles, również San Francisco i paru innych większych miast amerykańskich. Szefowie policji powiedzieli, że ich funkcjonariusze nie będą brać udziału w deportacji. Część z Państwa pamięta, wie, że na policyjnych radiowozach w Stanach Zjednoczonych jest napisane takie hasło to protect and to serve, czyli chronić i służyć. I w Stanach Zjednoczonych policja, której oczywiście zarzucało się tak też i brutalność, ale w tej chwili większość funkcjonariuszy, jak nie wszyscy, noszą kamery nasobne, wszystko jest nagrywane tak, by nie było najmniejszych wątpliwości. Policja wcale nie jest taka brutalna do pewnego momentu, później stosuje środki przymusu bezpośredniego, zawsze dwu-, trzykrotnie wzywa obywatela do określonego zachowania. Gdy ten dalej opiera się na przykład zatrzymaniu czy wykonaniu poleceń funkcjonariusza, wówczas przechodzą do, no, można powiedzieć, stosowania środków przymusu.
Oglądałem pewien materiał, ze względów na prawa autorskie nie mogę go zamieścić, pochodzi z amerykańskiego medium, nie ma czasu, żebym w tej chwili występował do nich z prośbą tak o możliwość zamieszczenia tego fragmentu. Jest to materiał filmowy z interwencji policyjnej właśnie w Los Angeles, w zasadzie na przedmieściach Los Angeles, dochodzi tam do jakiejś sprzeczki, bardziej na takiej, można powiedzieć, domowej. Pojawia się patrol policji, który próbuje atmosferę rozładować. No, uczestnik tej awantury, mężczyzna, prawdopodobnie Latynos, jak wynika z materiału filmowego, no, musi zostać zatrzymany. Kobieta, prawdopodobnie jego żona, prosi, żeby oni go nie zatrzymywali, że już wszystko okej, że ona już się na niego nie gniewa, że zrobiła błąd, że wezwała policję i tak dalej. Mówi, że zostawcie go, bo on jest tu nielegalnie. A na to ten policjant mówi, my nie jesteśmy od ścigania imigrantów, my jesteśmy od trzymania porządku. Nic twojemu mężowi się nie stanie, nikomu go nie przekażemy. Pojedziemy na komisariat, czy na posterunek policji, wykonamy z nim czynności i prawdopodobnie zostanie zwolniony, jeżeli nie wnosisz żadnych skarg na jego zachowanie. Nie zgłosisz przestępstwa. Nie tym się zajmujemy, mówi policja. Nie przekażemy go nikomu, bo my jesteśmy od utrzymania porządku. Mimo tego, że ten policjant reprezentuje, no jakby nie patrzeć, tak, no, powagę urzędu, policji, rządu federalnego, to jego jakby nie interesuje, czy ten mężczyzna przebywa legalnie w Stanach Zjednoczonych, czy nielegalnie. Oni są tego, by trzymać porządek, by nie było łamane prawo. I właśnie dlatego szefowie policji dużych amerykańskich miast mówią, że nie będą brali udziału w tych deportacjach. Administracja Trumpa, jego ludzie zapowiadają, że jeżeli policjanci będą odmawiać współpracy, to oni sobie poradzą, bo oni wezmą prywatnych kontraktorów. Ja już kiedyś o nich wspominałem, ale może Państwu przybliżę, kim są kontraktorzy. W Stanach Zjednoczonych powstają firmy, no, można powiedzieć w takim sektorze prywatnym. U nas to są firmy ochroniarskie, ale u nas firmy ochroniarskie kojarzą się albo z dość groteskowym panem Rutkowskim, takim celebrytą ostatnio mającym przysłowiową kosę z firmą Iberion, to jest wydawca magazynu Goniec, tam gdzie pojawia się pan Gruca, pan Schwertner. To w ogóle ciekawa firma jest. Ja kiedyś się pytałem prezesów tej spółki Iberion, skąd wzięli jakiś czas temu 4 miliony złotych na rozwój tego swojego gońca, ale unikali wprost odpowiedzi. Kiedyś do tego tematu wrócę. Powiecie, tu pan Gruca, tego, tu Schwertner, afery, Rutkowski, Kaiser, ujawniamy, pilne, boom i tak dalej. A ja się pytam, skąd się pojawiła kasa na to medium i tu się pojawił, tak powiem, zgrzyt na linii. Ja, jeden z prezesów tej spółki, bo nie chciał powiedzieć. Rozumiem. W pełni. Na jego miejscu też bym nie chciał powiedzieć. Nie jestem zaskoczony. No ale nie będzie dzisiaj o Gońcu i o spółce Iberion. I proszę Państwa, tacy ludzie, którzy w Stanach Zjednoczonych przebywają nielegalnie, mają być deportowani, będą musieli zostać zatrzymani. Prywatne firmy ochroniarskie też i u nas w Polsce kojarzone chociażby na przykład tak z takimi panami emerytami w supermarketach, seniorzy, którzy chodzą w tych koszulach z napisem ochrona, wszyscy na nich, może nie wszyscy, ale część osób patrzy na nich jakoś tam pogardliwie, że co to za ochroniarz. W Stanach Zjednoczonych te ochroniarskie firmy również mają różne podziały, ale są tak zwane firmy kontraktorskie, które zatrudniają byłych funkcjonariuszy na przykład FBI, albo na przykład byłych żołnierzy jednostek specjalnych. Kiedyś była taka firma, nazywała się Blackwaters. Firma, która została nie tyle zlikwidowana, ile zmieniono jej nazwę i trochę zamieciono pod dywan, ponieważ kontraktorzy, czyli ci, którzy w niej pracowali za, no można powiedzieć, działania przestępcze przeciwko ludziom. Bodajże to było w Iraku. Postawiono im zarzuty, no, jest dłuższa historia. W razie Blackwaters przemieniło się, czy przeobraziło się firmy Academy. Takich firm jest więcej, które zajmują się wspieraniem prywatnych wojenek, ochranianiem różnych ludzi na całym świecie. Kontraktorzy to są tak wyspecjalizowani, czyli super wyszkoleni byli żołnierze jednostek specjalnych czy innych jednostek policji z całego świata, tak? Czyli brytyjski SAS, niemieckie GSG-9, wiele, wiele innych jednostek, brazylijskie BOPE. Ci są z kolei tak sławni ze swojej brutalności, kiedyś o nich wspominałem. I mili Państwo, Takich firm kontraktorskich w Stanach jest całkiem sporo i z nich chce skorzystać, oczywiście płacąc z budżetu państwa, właśnie administracja Trumpa, jeżeli wojsko, Gwardia Narodowa też odmówiłaby udziału w tych deportacjach, policja by odmówiła udziału i odmawia, i odmawiać będzie, i odmówi, i wtedy wejdą kontraktorzy. I tu, drodzy Państwo, tak jak czytam też komentarze i rozmawiałem z moim przyjacielem w Houston, przyjaciel, mój kuzyn, tylko przyjaciel i kuzyn, Andrzej zresztą, ale on po polsku już słabo, jest bardziej Andrew. Ja się go zapytałem, mówię, słuchaj, mówię, dobrze, no ale mieszkasz na południu, jak ty to widzisz? Tak? Bo też są ludzie, którzy są zwolennikami Kamali Harris, socjaldemokratów czy demokratów, nie chcą się godzić na takie, można powiedzieć, faszystowskie zapowiedzi, ale też część kraju, całkiem spora, przecież Trumpa wybrała. On mówi, no tak, no mówi, i wszyscy się tego obawiają, że może to się przerodzić w faktyczny konflikt. Jak wiecie, Trump chce zastosować prawo z bodajże 798 roku, strzelam w tej chwili datę, ale 1700 coś. Tak właśnie o niebezpieczeństwie tych obcych, tak zwanych aliens, tak, na terenie Stanów Zjednoczonych. Na tej podstawie chce wyrzucać ludzi właśnie ze Stanów Zjednoczonych, deportować ich. No i później przecież była wojna secesyjna, wojna domowa. Bo wtedy chodziło zupełnie coś innego. Teraz może dojść do konfliktu pomiędzy ludźmi. Z jednej strony mamy tych sekciarzy MAGA, z drugiej strony mamy siły demokratyczne. Wojsko też jest podzielone. Się mój kuzyn mi powiedział, mówi, wojsko też jest podzielone. Może nie tyle co porówno, ile ten podział jest dosyć widoczny. Choć wojsko na ten temat nikt głośno nie mówi, jest jakby zakaz dowódców dyskutowania na tematy polityczne, to część żołnierzy jest zwolennikami Trumpa i oni by byli gotowi z bronią w ręku pacyfikować tych, którzy stawiają opór Trumpowi. Bardzo chętnie pozbędą się nielegalnych imigrantów, będą mogli się sprawdzić w boju. To mi trochę przypomina te bojówki nad granicą, tych też takich szurów prawicowych, nacjonalistycznych. No Państwo oglądaliście takie filmiki, oni tam z różańcami chodzą, a w drugiej ręce trzymają maczety i oni pilnują granic. A jakby po drugiej stronie bieguna mamy z kolei tych ekstremistów lewicowych, szurów, którzy bojówki Łukaszenki sprowadzane z Syrii czy z Jordanii, opłacone po to, by doprowadzać na granicy do incydentów, to oni chętnie by im jeszcze przynosili po hamburgerze.
Takie mamy dwie skrajności, podobnie też jest w Stanach Zjednoczonych. Nie można wszystkich wpuszczać. Pamiętajmy o tym, że z Meksyku jest nieprawdopodobny przemyt nie tylko ludzi, ale również i substancji niedozwolonych. Przecież tam działają kartele. Kartele, które, jak ostatnio oglądałem kilka materiałów, to już nie są jakieś rzezimieszki, takie łobuzy z jakimiś tam pistolecikami wsadzonymi za majtki, tylko oni dysponują, można powiedzieć, regularną armią, uzbrojoną w ciężki sprzęt, umundurowaną. To są oczywiście wynajęci ludzie, którzy kiedyś służyli w wojsku. Też pojawiają się kontraktorzy. Oni robią to, za co im się płaci. Kontraktor zarabia, proszę Państwa, bardzo duże pieniądze. Stawki się zaczynają mniej więcej od 1000 dolarów dziennie. Więc mamy tak 30 tysięcy dolarów miesięcznie, a bywa, że są tacy, którzy zarabiają i 60 tysięcy dolarów miesięcznie i więcej, w zależności od stopnia zagrożenia i tego, co mają robić. I takimi właśnie kontraktorami chce się Donald Trump posłużyć, po to, by wyrzucić ze Stanów Zjednoczonych imigrantów. Dziś czytałem taki szacunek, nie wiem o jakie dane on jest oparty, tak, że przy 20 milionach imigrantów potrzeba byłoby 2 milionów ludzi, którzy by ten proces nadzorowali, go realizowali. No brzmi to dla mnie dosyć abstrakcyjnie. Nie wiem, może Państwo posiadacie lepsze dane, bądź ktoś na ten temat coś więcej czytał. Mnie zatrważa to, że będziemy świadkami selekcji ludzi. I jakby to też zatrważa w Stanach Zjednoczonych ludzi myślących, ludzi mądrych, szefów policji, którzy mówią, nie będziemy brali w tym udziału. Zabronimy naszym funkcjonariuszom, aby brali udział w deportacjach. Niewykluczone, że wtedy policja stanie po stronie tych nielegalnych imigrantów, bo jeżeli nastąpiłoby złamanie prawa, czy na przykład użycie broni wobec bezbronnego, nieuzbrojonego człowieka, tylko dlatego, że jest imigrantem, wówczas policja może zareagować. A policja w Stanach Zjednoczonych jest dosyć dobrze uzbrojona i też dobrze wyszkolona. Chyba Państwo zdajecie sobie sprawę, jakie będą konsekwencje tego, bo też przypominam, że kontraktor, taki pracownik prywatnej firmy ochroniarskiej, nawet jeżeli ma pozwolenie na posiadanie broni, a podczas takiej akcji wyłapywania imigrantów, gdyby zainterweniowała amerykańska policja, oddałby strzały w kierunku funkcjonariusza policji, to Państwo wiecie, że za Atak na policjanta, czy jeszcze pozbawienie go życia w Stanach Zjednoczonych, w niektórych stanach grozi krzesło elektryczne, czy zastrzyk, czy komora gazowa. Nie wiem, czy jeszcze ta komora jest stosowana, bo to jest już zbrodnia, tak to jest chyba morderstwo, jak to się sam jak mówi, pierwszego stopnia. Tak to jest tam kwalifikowane. I co wówczas? Wówczas, mili Państwo, dojdzie do wymiany ognia i tak to się zacznie. Ktoś mógłby powiedzieć, nie, to jest absurd, to jest niemożliwe, to jest political fiction, to pan przesadza. No, oczywiście mogę. Ja uważałem za przesadę, że tylu Amerykanów będzie na tyle nierozsądnych i poprze Trumpa. Uważałem to też za political fiction. No i co? I wszyscy się zdziwiliśmy. Pamiętacie Państwo sondaże, z których wynikało, że wygra Kamala Harris, że Amerykanie popierają demokrację, tolerancję, wolność. Nie. Okazało się inaczej. To tyle mojego komentarza. Uważam, że sprawa jest poważna. Pamiętajmy, że w Stanach Zjednoczonych żyje, nie wiem, 800 tysięcy Polaków czy więcej, a część z nich jest tam nielegalnie. I oni też zostaną deportowani. Siłą. Kto wie, czy któremuś z naszych rodaków nie stanie się krzywda, kiedy taka banda psychopatów, kontraktorów, bo oni są wyzuci z wszelkich norm moralnych i etycznych, wpadnie do jakiegoś polskiego domu, by rodzinę wyciągnąć siłą, zapakować do furgonetki i, nie wiem, zawieźć na lotnisko. Pytanie, jak na to zareaguje Ministerstwo Spraw Zagranicznych, nasze. Znaczy, ja wiem, jakby zareagował minister Sikorski. Jak na to będzie reagować już później nowy prezydent, prawdopodobnie pan Rafał Trzaskowski. Czy będzie dalej twierdzić, że pan Trump to racjonalna osoba? Z takimi problemami będzie musiał się zderzyć pan Trzaskowski, a te problemy są chyba przekraczające jego zdolności. No zobaczymy dzisiaj o 11, co się będzie działo, bo wyniki prawyborów. Ja się z Państwem tymczasowo żegnam. Widzimy się o 14, jak zwykle. Do zobaczenia.